Wzrosną stawki za śmieci. Wysokie trawy ograniczają widoczność kierowców. Trwa budowa wieży widokowej w Borkowicach. Dzień dobry, Michał Kaczor, zapraszam na informacje telewizji Dami. Od pierwszego października wzrosną stawki opłat za gospodarowanie odpadami. W niektórych przypadkach ceny pójdą w górę o blisko sto procent. Zmieni się także częstotliwość odbioru śmieci.
Projekt dotyczący podwyżek pojawił się dość niespodziewanie na środowej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej, która została zwołana w celu dokonania zmian w uchwale budżetowej i wieloletniej prognozy finansowej. Taki pośpiech, jak tłumaczył Łukasz Molenda, wiceprezydent Radomia, spowodowany był koniecznością ogłoszenia przetargu na odbiór odpadów na kolejne miesiące. Radnym Prawa i Sprawiedliwości się to nie spodobało, ale ze względu na to, że byli w mniejszości, projekt był ostatecznie procedowany na sesji. Stawki opłat za wywóz śmieci nie były aktualizowane od kilku lat. Radni Prawa i Sprawiedliwości, którzy mieli większość w Radzie, nie wyrażali zgody na propozycję prezydenta. System gospodarowania odpadami zgodnie z przepisami prawa musi się bilansować, a tak nie było.
Od lat przez niefrasobliwą politykę poprzedniej Rady Miejskiej, większości Prawa i Sprawiedliwości, mieliśmy gigantyczny deficyt, który zarzynał wszelkiego rodzaju inwestycje w naszym mieście, bo dwadzieścia milionów brakujących chociażby w tym roku i dziewięćdziesiąt milionów złotych, które dorzuciliśmy do systemu gospodarowania odpadami komunalnymi, no to nie jest dobra, dobra liczba, dobra suma i w związku z powyższym trzeba było to uporządkować, zracjonalizować te opłaty, które nie były podnoszone a i przez lata, i, a jak były wcześniej podnoszone, to w niewystarczającym stopniu.
Nowe stawki wyglądają następująco. Przy segregacji odpadów w zabudowie jednorodzinnej gospodarstwo jednoosobowe zapłaci czterdzieści jeden złotych, dotychczas siedemnaście złotych, a wieloosobowe siedemdziesiąt osiem złotych, dotychczas czterdzieści złotych. W przypadku zabudowy wielorodzinnej gospodarstwo jednoosobowe będzie musiało zapłacić trzydzieści złotych, obecnie piętnaście złotych, a wieloosobowe sześćdziesiąt złotych, obecnie trzydzieści trzy złote. Jeśli ktoś odpadów segregować nie chce, też nie uniknie podwyżki. W zabudowie jednorodzinnej gospodarstwo jednoosobowe zapłaci osiemdziesiąt dwa złote, dotychczas pięćdziesiąt jeden złotych, a wieloosobowe sto pięćdziesiąt sześć złotych, obecnie sto dwadzieścia złotych. W przypadku zabudowy wielorodzinnej gospodarstwo jednoosobowe zapłaci sześćdziesiąt złotych, obecnie czterdzieści pięć złotych, a wieloosobowe sto dwadzieścia złotych, dotychczas dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za podwyżkami głosowało obecnych na sali dwudziestu jeden radnych, trzynastu było za, wszyscy radni startujący z list Radomskiego Paktu Samorządowego, ośmiu przeciw, radni Prawa i Sprawiedliwości oraz radna niezależna.
Wysokość to jedna sprawa, a druga też sama, sama, sam styl wprowadzenia tych, tych podwyżek. Ja nie przyjmuję do wiadomości tego, że nie można szukać oszczędności. Moim zdaniem miasto jest źle zarządzane, tak samo spółki miejskie. Najpierw niech pan prezydent znajdzie oszczędności w swoich spółkach, w swoim stylu zarządzania miastem, a potem sięga do kieszeni Radomian. Olbrzymie podwyżki, uśmiechnięty Radom, uśmiechnięta Polska w Radomiu.
Czy wprowadzone podwyżki oznaczają, że system będzie się już bilansował?
Przewidujemy, że o ile nie zbilansuje się, to będzie bliski bilansowania się, bo nie chcieliśmy także robić tych podwyżek za wysokich. Ustawa mówi jasno, system ma się bilansować, to znaczy nie mamy na tym zarabiać, ale też nie chcielibyśmy dopłacać więcej niż jest to absolutnie konieczne.
Podczas środowej nadzwyczajnej sesji przegłosowano także projekt uchwały w sprawie zmiany częstotliwości odbioru niektórych odpadów. I tak papier jest w zabudowie wielorodzinnej odbierany raz na dwa tygodnie, a w jednorodzinnej raz na trzy miesiące. To zmieni się odpowiednio na raz na tydzień oraz raz na miesiąc. W zabudowie wielorodzinnej zmianie ulegną też odbiory odpadów wielkogabarytowych. Nie będzie to już raz na miesiąc, a raz na dwa tygodnie. Dodatkowo w uchwale zmieniono wysokość naliczonych kar za brak segregowania odpadów. Głównie dotyczy to mieszkańców zabudowy wielorodzinnej z trzykrotności do dwukrotności stawki opłat za odpady.
Nie byliśmy w stanie już dostawiać kolejnych śmietników, rozbudowywać wiat. Zależało nam na zwiększeniu częstotliwości. Byliśmy skłonni płacić więcej za te odpady, tylko żeby po prostu zwiększyć częstotliwość i jednocześnie ułatwić segregację. Po prostu przy tym częstotliwości wywozu nie mieliśmy przepełnionych, nie będziemy mieli przepełnionych, mam nadzieję, pojemników na papier, na tekturę i łatwiej nam będzie prowadzić segregację. Bo jeżeli nie ma segregacji, to niektórzy musieli płacić trzysta procent kary z tego tytułu.
Władze miasta przygotowały także wsparcie dla osób o niskich dochodach. Próg dochodowy będzie wynosił tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa złote netto. Jeśli osoba go nie przekroczy, będzie mogła ubiegać się o wsparcie z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Wsparcie będzie mogło zostać wykorzystane tylko przez gospodarstwa jednoosobowe, które nie korzystają z dodatku mieszkaniowego. Tacy mieszkańcy będą mogli liczyć na stawki mniejsze o czternaście złotych. Szczegółowy program ma zostać przedstawiony na najbliższej sesji Rady Miejskiej pod koniec czerwca. Zmiany stawek opłat za śmieci mają obowiązywać od pierwszego października bieżącego roku, natomiast zmiana harmonogramu odbioru odpadów od pierwszego listopada bieżącego roku.
Wraca problem wysokich traw w Radomiu. W niektórych miejscach znacznie ograniczają one widoczność w obrębie skrzyżowań i tym samym powodują duże zagrożenie.
Na wysokie trawy i związane z tym zagrożenie skarżą się nie tylko kierowcy, ale też i rowerzyści czy piesi. Ograniczają one znacząco widoczność, co w przypadku skrzyżowań powoduje duże niebezpieczeństwo.
Chcielibyśmy te prace wykonywać częściej, bardziej regularnie, natomiast y, y, ograniczenia budżetowe y, wskazują, że możemy to robić kilka razy w roku.
Wiceprezydent Katarzyna Kalinowska zapewnia, że koszenia w wielu miejscach już się rozpoczęły lub rozpoczną się one w najbliższych dniach.
Do końca czerwca mają zakończyć się prace przy budowie wieży widokowej na Krakowej Górze w Borkowicach. To miejsce często odwiedzane przez turystów, które teraz ma być jeszcze bardziej atrakcyjne.
Obiekt jest już praktycznie gotowy, teraz trwają końcowe prace. Wieża ma trzynaście metrów wysokości, z jej szczytu widać piękną panoramę terenu. Dodatkowo będzie na niej zamontowany system monitorujący okoliczne lasy pod względem bezpieczeństwa pożarowego.
Jest to miejsce często odwiedzane przez rodziny, harcerzy. Tam organizujemy pikniki. Ostatnio również finansowany przez marszałka w ubiegłym roku piknik geologiczny. Blisko jest miejsce odkrycia tysięcy tropów dinozaurów, także tu liczymy na rozwój tych obszarów turystycznych na terenie naszej gminy.
Wszystkie prace będą kosztować około osiemset tysięcy złotych. Na ten cel gmina otrzymała dofinansowanie z samorządu województwa mazowieckiego w kwocie trzystu piętnastu tysięcy złotych. Cały czas aktualne są plany zagospodarowania terenu, na którym znaleziono ślady dinozaurów. Obecnie jego właścicielem są Lasy Państwowe oraz prywatny właściciel, który prowadzi tam kopalnię. Najpierw trzeba uregulować stan prawny, aby można było podejmować tam dalsze działania. W tej kwestii działa już samorząd województwa mazowieckiego.
Naszym celem jest stworzenie takiego parku przyrodniczo według zasad przyrodniczego, według zasad oczywiście w zgodzie z naturą, z postawieniem tutaj przede wszystkim na zachowanie i prezentację tych śladów, tych tropów dinozaurów. No to jest bogactwo naturalne niezwykłej wartości i na pewno samorząd województwa w tej kadencji, którą rozpoczynamy, będzie się tym aktywnie zajmował, oczywiście we współpracy z gminą.
Na razie nie wiadomo, kiedy powstanie park przyrodniczy. Wiadomo natomiast, kiedy zakończą się prace związane z budową wieży na Krakowej Górze. Obiekt ma być gotowy do końca czerwca bieżącego roku.
To pierwsza taka wystawa w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu. Na ponad pięćdziesięciu planszach zaprezentowane zostaną fotografie kolonialnych malowideł ściennych z siedemnastego i osiemnastego wieku. Malunki odnaleziono na ścianach domów w Chajul w Gwatemali.
Polscy naukowcy z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego przez kilka lat prowadzili prace badawcze i konserwatorskie nad unikatowymi malowidłami kolonialnymi z siedemnastego i osiemnastego wieku. Malowidła te zostały odnalezione w Chajul w górzystej części Gwatemali. Prace przez dziesięciolecia ukryte były pod warstwami białej farby pokrywającej ściany kilku domostw. Od najbliższego piątku fotografie malunków będzie można podziwiać w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu.
Bardzo się cieszę, że się udało ten, te, ten projekt zrealizować, malowidła zakonserwować i jest to pierwsza wystawa na, na, na świecie, gdzie te wyniki prac są prezentowane.
Prace konserwatorsko-archeologiczne na terenie Gwatemali prowadzone były od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Warto zwrócić również uwagę na fakt, że od samego początku do projektu zaangażowana była ludność rdzenna Gwatemali.
Ci ludzie w, od początku w tych pracach uczestniczyli. Oni później z nami publikowali wyniki badań, więc um, to jest też bardzo ważne, że my przełamujemy takie schematy, w których do, jak do tej pory to um, mamy ten obiekt badań, bada się tych ludzi, bada, badają ich archeolodzy, antropolodzy. Nie, oni od samego początku w tym brali czynny udział. Um, I gdyby nie zaangażowanie tej ludności, to nie udałoby się nam w ogóle tych prac konserwatorskich zrobić.
Fotografie unikatowych malowideł zawitają do muzealnych sali już w najbliższy piątek, czternastego czerwca. Wernisaż wystawy zapoczątkuje jednocześnie obchody Europejskich Dni Archeologii. Radomskie Muzeum na świętowanie zaprasza wspólnie ze spółką Rewitalizacja.
Europejskie Dni Archeologii to przede wszystkim sposób na to, żeby pokazać właśnie tą dziedzinę nauki. Archeologia w tej chwili, no to już nie tak jak kiedyś pędzelek tylko i łopatka. W tej chwili są stosowane różne technologie badania, wydobywania artefaktów.
W sobotę w ramach Europejskich Dni Archeologii w muzeum odbędzie się szereg ciekawych wydarzeń. Poprowadzone zostaną między innymi warsztaty i wykłady. Zorganizowane zostanie również oprowadzanie po nowej wystawie. Fotografie kolonialnych malowideł będzie można oglądać do października bieżącego roku.
W Muzeum Wsi Radomskiej w najbliższych tygodniach odbędzie się szereg imprez kulturalnych, najbliższa już w niedzielę szesnastego czerwca.
W niedzielę szesnastego czerwca o godzinie siedemnastej w kościele pod wezwaniem Świętej Doroty w Wolanowie rozpoczną się szóste spotkania z muzyką.
Na organach pan Emanuel Bączkowski, a towarzyszył mu będzie wybitny skrzypek Władimir Brodzki. Także zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że ta kolejna edycja również będzie miała wielki urok.
Przepiękną muzykę, przepiękne teksty.
Kolejną imprezę zaplanowano na sobotę dwudziestego drugiego czerwca. O godzinie siedemnastej rozpocznie się koncert zespołu Mazowsze z okazji dwudziestopięciolecia samorządu województwa mazowieckiego. Zespół zaprezentuje swój flagowy program Kalejdoskop Barw Polski. Dzień później, w niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca w godzinach szesnasta dwudziesta pierwsza będą odbywać się Sobótki, czyli festyn, który ma przybliżać tradycje i obrzędy związane z Nocą Kupały. Głównym punktem programu będzie widowisko słowno-muzyczne, ale też taneczne połączone z pokazem obrzędu sobótkowego w wykonaniu zespołu ludowego pieśni i tańca Wolanianki. Zwieńczeniem najbliższych tygodni będzie wydarzenie plenerowe Tańscy z Pieczysk, które odbędzie się w niedzielę dwudziestego pierwszego lipca w godzinach dwunasta szesnasta.
W tym roku obchodzimy sto trzydziestą rocznicę pierwszego lotu, pierwszej lotni Czesława Tańskiego. Będziemy chcieli zaprosić Państwa do Stodoły z Grójca, gdzie oprócz lotni, która jest już tam zawieszona od kilku lat, pojawiły się inne obiekty latające i myślę, że będzie to wielką atrakcją dla wszystkich, którzy mm, interesują się Tańskim, interesują się lotnictwem, interesują się polskimi konstrukcjami latającymi.
Tegoroczna edycja będzie też poświęcona inżynierowi Tadeuszowi Tańskiemu, który był twórcą pierwszego polskiego samochodu C W S T jeden. Podczas wydarzenia będzie też pokaz filmu, otwarcie wystawy stałej, zlot zabytkowych pojazdów, pokaz mody przedwojennej czy warsztaty modelarskie dla najmłodszych.
To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.